Członkowie Fight Clubu mieli osiem zasad. Pierwsza brzmiała: nie mówimy o Fight Clubie, druga brzmiała: nie mówimy o Fight Clubie i tak sobie myślę, że to dokładnie tak jak Netflix w przypadku serialu trzynaście powodów. Od pierwszego sezonu mówiło się, że jest to bardzo odważna, bardzo potrzebna produkcja, która bez upiększeń pokazuje rzeczywistość współczesnych nastolatków w Stanach Zjednoczonych. Tyle tylko, że im więcej się dyskutowało na temat trzynastu powodów, tym mniej o serialu chciał mówić sam Netflix, który ostatnio, co oczywiście nie przeszło bez echa, usunął najbardziej kontrowersyjną scenę, scenę samobójstwa z pierwszego sezonu, a trzeci sezon właściwie pojawił się na platformie bez żadnej kampanii promocyjnej. Nie dawano też screenerów dziennikarzom i recenzentom. To jest dosyć zaskakujące, bo wcześniej one były, przy czym ja się teraz zastanawiam po tym, jak już obejrzałam ten cały trzeci sezon, czy chodziło o jakieś kontrowersje, czy chodziło po prostu o to, że sezon jest słaby. No właśnie, trzynaście powodów powróciło na Netflix z trzecim sezonem dwudziestego trzeciego sierpnia, z sezonem słabym, tak jak już wspomniałam, i mówię to z żalem, dlatego że ja nawet tego drugiego sezonu bardzo broniłam. Uważałam, że on jest po coś, uważałam, że jest ważny, uważałam, że przekazuje istotne tematy, istotne kwestie. Zresztą, jeżeli chcecie sobie obejrzeć moją poprzednią recenzję tego drugiego sezonu trzynastu powodów, to znajdziecie ją tutaj pod tym linkiem, więc nie będę się już nadmiernie rozwodzić nad poprzednimi odcinkami. Skupię się na tych nowych, chociaż powiem Wam, że oglądanie ich było dla mnie autentyczną męczarnią. I to naprawdę dla mnie jest w pewnym sensie cios, ponieważ trzynaście powodów uważałam za serial bardzo wartościowy i mam wrażenie, że nadal jest bardzo dużo tematów do podjęcia, bardzo dużo kwestii, które można poruszyć właśnie w takiej produkcji. No tyle tylko, że twórcy kompletnie sami pogubili się w tym, co i jak chcą przekazać. trzynaście powodów w poprzednich sezonach udowadniało niejednokrotnie, że potrafi być różnymi gatunkami serialu naraz. Było i serialem Young Adult, było i dramatem obyczajowym, było dramatem sądowym. W trzecim sezonie próbuje być e, kryminałem z krwi i kości, ale niebezpiecznie dryfuje w stronę opery mydlanej. Nowy sezon sprawia wrażenie chaotycznego. Pierwszy odcinek jest wręcz trudny do przebrnięcia, dlatego że twórcy wymyślili sobie, że jednocześnie wprowadzą dwie płaszczyzny czasowe, wprowadzą nową, ważną postać oraz zrobią z niej narratorkę całości. I cały ten trudny proces przebiega bardzo nieudolnie, odwracając uwagę od głównego tematu tej serii. Na dodatek nowa bohaterka jest sama w sobie tak irytująca, że trudno nie zadać sobie pytania, czy serial nie zyskałby po prostu, gdyby tym razem zrezygnowano z narracji z offu.
Brakuje mi też mocnego tematu przewodniego, no bo chyba trudno jest uwierzyć, że widzowie przejmą się losem wielokrotnego gwałciciela, który na dodatek za swoje czyny praktycznie nie poniósł odpowiedzialności karnej i właściwie uszło mu to na sucho. Chodzi o Bryce'a Walkera, Bryce'a Walkera, który staje się ofiarą w trzecim sezonie. Ja nie będę absolutnie spoilerować, ale wydaje mi się, że sami twórcy w zwiastunie zaspoilerowali już wystarczająco dużo. Ten bohater kreowany był przez dwa sezony na kogoś, kim nie chcemy się za bardzo interesować. To jest czarny charakter, w związku z czym naprawdę trudno jest przejąć się jego losem, a właśnie on jest centrum wszystkich wydarzeń. Zresztą to, co najbardziej przeszkadza mi w nowych odcinkach, to zwrot akcji w sprawie Bryce'a. Dlaczego twórcy zdecydowali się zrehabilitować postać tak jednoznacznie budowaną jako niereformowalny czarny charakter przez dwa sezony? Czy naprawdę potrzebujemy kolejnego serialu, gdzie sprawca jest ważniejszy niż jego ofiary i któremu wybacza się więcej, bo na przykład miał problemy w domu? Do tej pory trzynaście powodów nie było serialem pozbawionym wad, ale przynajmniej miało odwagę podejmować trudne tematy. Teraz y, trudne tematy nadal są podejmowane, ale właściwie trudno powiedzieć, żeby wybrzmiewały w jakikolwiek sposób, dlatego że rzucane są od tak i niewiele po nich zostaje. Poziom patologii w tym sezonie jest tak wysoki, że naprawdę trudno jest to znieść. Niektóre wątki są nam kładzione do głowy dosłownie łopatą. Niektóre elementy całej tej historii są bardzo naciągane, co przeszkadza, ponieważ to jest kryminał. Tu rzeczywiście wszystko powinno się trzymać kupy. Nie trzyma się kupy, a jak się nie trzyma, to się po prostu to poskleja na taśmę i dzięki temu lepiej się będzie trzymało. No i ten nieszczęsny głos z offu, ta narracja bohaterki, która pojawiła się tam kompletnie od czapy i nagle jest omnipotentna, czyli wszechwiedząca. Kiedyś taką narratorką była Hanna, ale to absolutnie nam się broniło fabularnie, natomiast tutaj jest postać znikąd, która właściwie w żaden sposób nie wynika z fabuły, została wprowadzona jako następczyni Hany, żeby równoważyć postaci męskie i żeńskie. Mam jeszcze spore wątpliwości natury etycznej, dlatego że trzynaście powodów to jest serial, który próbuje moralizować, który próbuje pokazać nam różnicę między dobrem a złem i mam wrażenie, że jak na serial o takim profilu wyjątkowo dziwnie podchodzi do kwestii winy, odpowiedzialności i konsekwencji, zwłaszcza w tym trzecim sezonie. Podsumowując, nowe odcinki to przede wszystkim męczący nadmiar, nadmiar wątków, podejrzeń, dramatycznych historii, przerysowanych emocji. Wszystko to, co było do tej pory mocną stroną trzynastu powodów, stało się największą wadą serialu. Wygląda to miejscami dosyć karykaturalnie, miejscami bełkotliwie, a miejscami tak nużąco, że trudno wytrwać do końca odcinka, szczególnie że te odcinki się ciągną w nieskończoność.
Oczywiście to absolutnie nie tak, że serial przestał nagle dotykać tych najważniejszych kwestii społecznych. W tym sezonie porusza się kilka bardzo ważnych tematów, takich jak nastoletnia ciąża, aborcja, bullying, gwałt. Ten motyw cały czas się pojawia. Tyle tylko, że one się rozmywają w gąszczu intryg, tego jakiegoś takiego chaotycznego śledztwa i ogólnie chaosu narracyjnego, który dominuje w całym tym sezonie. O ile drugi sezon był jak najbardziej uzasadniony, wiele osób miało wątpliwości, czy on jest potrzebny, okazuje się, że był potrzebny i miał wyraźny wątek taki, który go prowadził. Natomiast trzeci sezon absolutnie nie był uzasadniony i o zgrozo będzie jeszcze czwarty sezon, który ma nam zakończyć całą historię i ja się go już autentycznie boję. Boję się tym bardziej, że pozostało jeszcze bardzo dużo trudnych tematów, które taki serial misyjny jak trzynaście powodów mógłby poruszyć, ale aktualnie zsuwa się on po prostu w otchłań śmieszności, dlatego że ten nadmiar, ten patos, ta ilość strasznych dramatów, które występują naraz, w jednym miejscu, po prostu wywołuje taki efekt przesytu, takiego przegięcia, no i jak mówię, niestety śmieszności. Do niedawna uważałam trzynaście powodów za jeden z najbardziej wartościowych seriali Young Adult, jakie powstają i byłam mu w stanie bardzo wiele wybaczyć, nawet to, że był robiony w plastikowy sposób, ale przynajmniej twórcy chcieli coś w ten sposób przekazać. Mieli, e, mieli jakiś pomysł na to, w jaki sposób chcą tą historię poprowadzić. Teraz pomysły się wyraźnie skończyły i trzynaście powodów stało się niestety karykaturą samego siebie. Netflix dodatkowo cenzuruje te najbardziej kontrowersyjne sceny. Poza tym nie bardzo się chce już do tego serialu przyznawać, więc no taką mamy trochę patową sytuację. Ja Wam absolutnie tego trzeciego sezonu nie będę polecała, no bo uważam, że wiecie, wakacje się kończą, można ten czas spożytkować jakoś inaczej, na dworze na przykład, bo ja się autentycznie fizycznie męczyłam oglądając te ostatnie odcinki. Dam trzy gwiazdki, dlatego że jednak mimo wszystko szanuję twórców, że gdzieś tam jeszcze próbowali upchnąć jakieś ważne rzeczy, ale to tyle. Więcej absolutnie nie mogę dać, dlatego że ten sezon był po prostu słaby. Tyle od nas, jeśli chodzi o recenzję trzynastu powodów. Dajcie znać, czy widzieliście i co sądzicie, a może odpadliście szybko. Jeśli odpadliście szybko, to wybaczam, ale możecie dać znać w komentarzach. Jeżeli podobała Wam się nasza recenzja, to koniecznie dajcie lajka, subujcie nasz kanał, wpadajcie na nasze media społecznościowe i do następnego.